Dream with the feathers of angels stuck beneath your head. The regulator swinging pendulum. Dream with the feathers of angels stuck beneath your head. The regulator swinging pendulum.
No, i zrajdowali nas po raz kolejny. Tego szaka tutaj postawili. <laughs> Wszystko poleciało, ale tutaj już nic nie było. Ale tutaj już nic nie było. Farma stoi. Trzeba by było ją wymłotkować zaraz i chyba to uczynię. Tylko zobaczę do tyłu tutaj, czy ten szak tutaj stoi tam w lesie. Nie wiem, czy go oni robili. Oni go chyba wcześniej, przed wcześniejszym rajdem postawili. Tak samo jak teraz tego z przodu, zaraz obejrzę. Od tej nowej bazy nam się nie władowali jeszcze. Zobaczymy sobie tutaj na tego. Czy go naprawiają? Nie, to był szak postawiony do rajdowania najprawdopodobniej. Przynajmniej ja tak sądzę, tutaj nie ma, że w nim w środku już żadnych fantów. Oczywiście, że tak. <clears throat> Akurat zepsute tyle, co 2 dni temu go postawili. Zobaczę jeszcze pod tamtego. Do tej nowej, naszej nowej fejkowej bazy, to na vis-a-vis mnie. Jeszcze luknę i do sąsiadów. Do naszej tajnej bazy mam nadzieję, że się jeszcze nie dorwali. Chyba nie, no ale też to muszę obczaić. Ciekawe, czy sąsiedzi się odbudowali? Chyba nie. Wczoraj patrzyłem, to jeszcze nie byli odbudowani. Więc pewnie zrajdowani też nie są. <laughs> Bo po co? No to jest szak do rajdowania na bank. Oczywiście. Tutaj chyba nawet nie chcieli wchodzić. To zaraz zobaczę na bramę. Chyba że Rafał coś tutaj postawił.
Nie, wszystko jest tak, jak być powinno. Weźmiemy sobie tutaj z szopki młotek i naprawimy tutaj po lewej naszą farmę, którą robiliśmy wcześniej, nieco. A tego już nie będziemy naprawiać, niech to zniknie po prostu. I tyle. Gdzie młotek? Tutaj. O, już jestem tired, ale jestem na golasa, to specjalnie, żeby się zrespić gdzieś na Ranchito. Poszukać trochę nowych rzeczy. Ale jeszcze teraz naprawię w tym momencie, tak jak mówiłem wcześniej, tą farmę i pójdę na sąsiadów zerknąć. I zobaczymy. Dobra, naprawiajmy. Szkoda by było to stracić, lepiej to wymłotkować. Jeszcze trochę. I chyba styka, dokładnie tak. Na wieżę i stąd wyjdziemy. O, już mnie wyrzuca, no i spoko, i luz. Dobra, zaniosę młotek. Jak to wysadzili po całości, nie wiem po co. Ale grzyb z tym. Etanolu trochę zmarnowali, to najważniejsze. Dobra. I lukniemy sobie do sąsiadów jeszcze. Mam nadzieję, że nam się tutaj nie wbiją. Tam tutaj trochę stafu jest. Nie jest tego wiele, no płakał nie będę. Ale i tak mam nadzieję, że się tutaj nie wbiją. <laughs> Okej, sąsiedzi mieli tutaj od lewej dziurkę, którą im wcześniej tutaj pozostawili. Ale ktoś tu łazi, bo wczoraj wyzbierali to, co urosło. A Rafał mówił, że to nie on. Nie, załatali dziurkę. Może to nasi sąsiedzi? Tutaj da się wejść, zbostować jeden na drugiego.
A jak tam od przodu? No, może to nasi sąsiedzi naprawili i zrajdowali. <laughs> Wcale bym się nie zdziwił. Ja tutaj wejdę. Rafał jak tylko przyjdzie, to ja tutaj do tej ich bazy wejdę. Zdecydowanie tak. Zobaczę tutaj przy okazji, czy fertków jeszcze nie ma. No. Tu się da bez problemu zbastować. Tam też się da przez ten przejść. No i takie świeżaczki. Nie wiem, jak oni to budują, ale koniec z tym. Lepiej dla nas, zrajdujemy ich za parę dni ponownie. Znaczy, wcześniej ktoś inny, X-y najprawdopodobniej z pleśni, a no teraz my się za nich zabierzemy po prostu. Tak to trzeba będzie zrobić. Fertka mi jakiegoś dajcie, albo cukier. A to jest sól. Nie ma nic. No to resp. Mogę trochę na północ podejść, tak to będę musiał kwadrat cały podchodzić, ale już za późno. No, przez wodę będę musiał przejść. Może na willę coś będzie. Jakiś wozik. Coś tam jest. Ale myślę, że nie ma sensu do niego iść, gdyż iż że nie będzie pełny. No dobra. O, tak myślałem właśnie, że sąsiedzi nas zrajdowali, bo tam sobie odbudowali. Tylko głupki zrajdowali pustą bazę. No, ten jeep płonie. A do ich bazy możemy wejść, Rafał, w każdej chwili, wiesz o tym. Wystarczy, że będziemy w dwójkę, jeden na drugiego wskoczy. I nawet nie musimy przechodzić przez ich bramy czy tam ściany.
Oni gdzieś mają drugą bazę, bo wczoraj odjeżdżali od tej swojej, jak ja tam do nich strzelałem.
Tak? Położyli cię też, czy nie?
Nie, spieprzali jak, kurczę, nie wiem, spłoszeni jacyś.
Ale <laughs> w którą stronę? Ile ich było? Dwóch?
Mhm.
No. A w którą stronę jechali, nie wiesz?
Do Zimsa przez pola w tym kierunku.
No trzeba tam poszukać potem tego na spokojnie.
No i mi się wydaje, że oni też chcieli rajdować tam na bungee, nie? To wcześniej ich też spłoszyłem. Jacyś kurwa niemoty.
Oni na bandzikach? No nie moty.
No.
Tą bazę mają tak wybudowaną, że ja nie wiem. Pożal się Boże. To jest mega sraczka to, co mają wybudowane. <laughs>
Do tej naszej nowej też postawili miny, wczoraj wpadłem w nie.
No, czyli cię poskładali minowo.
Pod bramę postawili, wchodziłem, nawet nie zauważyłem też, że mina leży. Poszłem.
<laughs>
Teraz nie wejdę, bo odinstalowałem H1 i ten od nowa instaluję.
Czemu odinstalowałeś?
A czas mi się jakieś problemy kurwa wyskakiwały.
No ja dzisiaj nie mam dużo sporo czasu, kurde, mam może z godzinkę teraz i wieczorem może coś wpadnę. Kurde, mam tyle roboty przed świętami, że to jest masakra. Wpadłem na chwilę, tak myślałem, że może będziesz, myślę, nie macie. To chuj, chociaż coś pościągam, pozbieram. W ogóle, po co ja tu jestem? Ja idę na farmę zobaczyć. No. Ale lipa, zrajdowali mi tajną bazę i zrajdowali tą drugą też, ale lipa. Stary, tu tyle etanolów było. Wszystko, weszli wszędzie.
Ciekawe kto.
Jaka lipa.
Ale wczoraj nie słyszałem wybuchów tam.
Weszli wszędzie. Nie zostawili nic. Sól jedną. Gnoje. To ci, co tam też sól zostawili. Jaka... <laughs> Chyba się poryczę. Stary, wszystko zrajdowane. No chyba się zaraz poryczę. Tyle stafu. Ciebie nie zrajdowali, ty masz nasiona, nie?
Tak.
To jeszcze butelki wczoraj były napełniać specjalnie. No co za gnoje, no. Wszystko, stary, wszystko. Nie, ja będę miał, bo tutaj są sadzonki niezebrane. No, żeż kurcze. <laughs> Why? Why? Czemu te gnojki mi to zrobiły, co? Szaka też. Szak se stał, już go nie ma. Wszystko zrajdowane. O, żeż kurna. Mhm. Moja tajna baza. Chyba była tak tajna, że aż nie tajna. Chyba ją odtajnili.
Może ktoś cię wyluka, jak szłeś tam albo.
No może. No to co?
Musimy jak najszybciej rajdować.
No, a mieliśmy rajdować, no.
Jak to ktoś wylukał? No co, nie będę beczał, no trzeba budować od nowa. <laughs> Dobrze, ciebie nie zrajdowali, tam miałeś 500 etanolu, nie?
No, ale ukryłem. Może nie znajdą.
No, ja też myślałem, że może mojej tajnej bazy nie znajdą. A tu ząg znaleźli. Motherfucker. No idzie się wkurzyć, idzie. Tam, czekaj, tu jest gdzieś dziura? Nie. To mogę bramami zakryć. No, coś tu wymyślę, nie wiem. Lipa, no lipa. Rafał, słyszysz?
Słyszę.
Nie ma opcji, nie wyskoczą. My jesteśmy skitrani po każdej stronie. Kurwa, ten pomysł jest zajebisty. Co ty tym, Rafale, sądzisz? Zajebisty czy nie zajebisty?
Może być.
Może być. Czy zajebisty to się okaże w praniu, nie?
Tak jest.
Nie, nie sądzę, nie wyskoczą. Spróbujemy wyskoczyć. Nie, nie ma takiej opcji. No i z każdej strony takie coś. Co nie? Aha, jeszcze nie sprawdzić tą skrzynkę. Czy da się postawić na piecu? No, gitara, gitara. O, wywaliło mnie z bazy. To ciekawe jest. A jak skaczę po deku, to nie wywala. Okej. No nie ma chuja na mariolkę. Tutaj nie wejdą. Nie ma takiej opcji. To jest bazę nie do zrajdowania.
Jak każda.
No nie chu, Rafał, nie wejdą tutaj. Tu nie ma magików. Kumasz, tu nie wejdą. Nie wezmą nam nic z tego.
Metal przepalać czy do skrzynki?
Do skrzynki. To metalu chyba 16 zostało. Myślę, wiesz nad czym jeszcze? Czy na środku nie postawić szaka? Znaczy sheltera. Jedną kosteczkę małą i na to jeszcze górną.
Ona nic w niczym nam nie będzie przeszkadzać, nie?
No w sumie może być.
Tak myślę se. Tak se myślę, że to na środku w niczym nam nie przeszkodzi. Stary, no nie, nie wejdą tutaj, nie ma opcji. Nie ma opcji, nie wierzę w to. Chyba że jest jakiś magiczny, nie, tu magików nie ma, no to jak nie ma magików, to nie wejdą. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma opcji. Rafał, wiesz, kogo mamy na schodach?
Krzykacza. Krzykacza.
Nie.
Zgadnij. Jogi, Jogi tu przyszedł.
To zombie?
Jakiej jogi?
No niedźwiedź.
Misia?
A, <laughs> mi jogi.
Na schodach mamy niedźwiedzia. Zablokował się.
A bo te zombiaki teraz biegają po tej rampie.
Na deka przecież już kiedyś wchodziły, nie pamiętasz?
No pamiętam.
Rafał, nie postawisz na środku tego.
Rutek...
A to co, mam się tam respić do was na ręci to?
Rutek 47 czy samo Rutek?
Ja nie mam rotek.
On ma Wi-Fi.
A jak ty masz?
Ty, Rafał, nie da się postawić ten sheltera.
Nie, nie mam Wi-Fi. Zmieniłem. Pisz. Pisz, Rafał.
No.
Panthers.
What the fuck? Co się stało?
No.
M.
Mhm.
I.
No.
Aha, już wiem co.
C. H.
No.
O.
Znowu coś wymyślił.
N. N.
Ten znowu coś wymyślił.
Dostałeś?
<clears throat> Nie.
Co on tam wymyślił znowu, Rafał?
Ja ci napiszę, to jest skopiuj na teraz nie śpiewa.
Boże.
<laughs> A trzeba pisać duże litery?
Ty, tu są dziury w shelterze, wszystko widać do środka.
Nie trzeba, nie?
Ale nie widać, czy jest skrzynka. No, nie widać. No i baza nie do zrajdowania i nie uwierzę w to.
O co chodzi?
Bo zrobiliśmy bazę nie do zrajdowania i niestety nam ją zrajdowali.
Zaraz się.
To teraz zrobiliśmy <laughs> bazę nie do zrajdowania wersję drugą.
Zaraz wam zrajdują.
I chyba już nie zrajdują. Właśnie przyjdziesz tutaj, to rzucisz okiem.
Zaraz zobaczę. A czekaj, teraz włożę do tej skrzyneczki jakiejś.
My jesteśmy z Rafałem Koksy w budowaniu.
Wysłałem ci ten. O, jest, jest, mam. Czemu nie działa mi? O. M. Respawn. Ukośnik respawn. Jeszcze nie będzie.
Co? Jak teraz masz? Panthers Mission?
Mission. Mission.
Sean, aha.
To jest taka murzynka z The Walking Dead.
To już nie Wi-Fi, tak?
Nie, Wi-Fi nie. Bo Wi-Fi jest teraz w ciąży, więc nie <laughs> mam jak ruchać.
Mhm. Dobra, nie interesuje mnie to w sumie, powiem szczerze.
<laughs>
Rafał, gdzie dać te skrzynki? Na dole czy na tym shelterze górnym? I piec, i beczkę?
Dostępna jest wersja Nvidia GeForce Game with Driver.
Na górę dawaj wszystko.
Ty, wiesz co zrobię? Wiesz co zrobię? <laughs> Ha, ha, ha. Mam pomysła.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Weź mi niedźwiedziu. Nie krokoj tutaj. Tam na barykadzie może być ammo, możesz luknąć. Rafał, idziesz tutaj, czy masz tam coś do roboty?
No idę już, idę. Musiałem się napić.
Kurde, pamiętam te czasy, jak ciupaliśmy całymi dniami w to H1Z1.
Piłeś, to nie jedź. No były takie czasy.
To były... No tam... No, rok temu.
Ty, Rafał, nie wiem, czy to jest dobre. Bo oni stąd mogą wyskoczyć. Ale nie, bo nie wskoczą na górę, dobra. Myślałem, że na bramę wyskoczą, ale nie wyskoczą na bramę. Czekaj, schodzę na dół do ciebie. Stawiam wieżę.
O, widzę tą bazę już, dobra. Ustawiam kurs na bazę. A to są dwie bazy, to macie tam bliżej tych kamperów, czy dalej?
<laughs> Już zaraz nas zobaczysz. Rafał, tutaj, tutaj. <laughs>
Ja ogólnie ten...
I tutaj na środku postawię stół i piec.
No jak to sięgnął.
<laughs>
A czekaj, da się radę przeskoczyć na tamte?
No właśnie się nie da.
W ferie sprzedaję ten...
O, że szkur. Jak żeś to zrobił?
Kroczka.
Nie wiem, podskoczyłem, jest.
Ale to i tak Rafał nic nie da, bo oni nie wbiją się na ten górny shelter przecież, nie? Wiesz, o co mi chodzi?
No autem tu nie wiadomo.
No, autem nie wiadą. Także nie podbiją na ten górny shelter. Pierwsze musieliby wejść tutaj, żeby przeskoczyć, nie?
No kurwa, nie widzę was.
Ogólnie na jakiś górny. Jak my cię widzimy, kieruj się na west i dojdziesz do nas.
Czekaj, patrzę się na mapę. No ja was nie widzę, nie pokazaliście się mi. A auto się pali.
Jak ma... No, to co? Nawet dwa.
Nawet dwa. A te zębiaki są, biegają mocno? O, widzę was. O, umarł. O, i drugi umarł. O, trzeci umarł. O, czwarty umarł.
Ty, Rafał, i co?
Toksyczny.
Stawiamy tutaj piec i tutaj będziemy robić coś? I tu skrzynki na dachu?
No stawiaj tutaj, no.
Nie działa auto. I chuja. A to jest wasza baza? Te dwie?
Albo nawet dookoła tutaj te.
Co to jest, kurde? Możesz takie podwyższane robić?
No.
O, się w pizdu.
Też myślałem tutaj, Rafał, zrobić piece naokoło.
Ja...
Też już o tym myślałem.
No, koło, no.
A po...
Ty...
To ja się nie da się teraz przeskoczyć.
O jebany. Ej, ten misiek jest jakiś spierdolony. Patrzcie się na niego.
No jest. <laughs> No widzieliśmy.
Co on kurwa od dupca?
Nie wiem.
Bijmy go!
Tylko że jak się uwolni.
On... <laughs> Będzie śmiesznie. O, jaki...
O, już!
O, ojebał go. A mnie nie ujebał.
Wow, wypadłem z tego.
O, uciekł! Jeśli zombie mnie bije. Wow, się straszyłem.
Chodź.
19 życia mi zostawił.
Pójdź. Je?
I co, da się do tych beczek tam na górę podejść? <laughs> Chodź tutaj, Rutek.
Chwila, a jakie hasło?
No, takie co zawsze.
Nie działa. A to...
I chodź, Rutek, zobacz, patrzcie, tam po prawej na west, na górze są beczki na shelterze wypuszczone. Powiedz mi, jakbyś, menadżerze, zrajdował te beczki?
Gdzie? A tam.
Jakbyś się do nich dorwał?
<clears throat> A po chuj się tam beczek dostawać?
No ale no, jakbyś rajdował tą bazę, jakbyś tam weszedł do tych beczek? Bo wiesz, że tam jest $1 000 000 i złota szczęka.
Jakbym... Aha.
I co, no, jakbyś tam wszedł?
Jakbym tam ten rajdował, to rozkurwiałbym tą tutaj ścianę.
Górną, dolną?
Górną.
No i?
I po ścianę bym skakiwał.
Jakbyś wskakiwał po ścianie?
No, podsadzałbym się.
Kto strzela, Rafał?
Ja no.
Już ci zrobiłem.
O kurwa, wkurwił się.
Ty, wiesz co, Rafał? Ty, on...
A, padłem. <laughs> Kurwa.
Co, mi się zabił?
To jest... Ty, Rafał, faktycznie, on może rozwalić, ale jak rozwalą górną ścianę, to rozwalą też dolną.
No.
No nie zawsze.
Chociaż nie, bo dolną będą naprawiać.
No właśnie. A jestem mądry!
Ty, Rafał, on by wygrał $1 000 000, doszedłby do tych beczek.
Kurde, wiecie jak to...
Musiało być przynajmniej trzech.
<laughs> Uczyłem się od Feruza.
Ale potem dwóch musiałoby zboostować się na shelter.
No co? Nie, jeden wystarczy, że daje ci itemki tutaj pod koniec, a drugi zbiera.
Tak, tylko że ze ściany na shelter to też potrzebujesz dwóch na ścianie.
No to, a przecież chyba nie rajdujesz dwie osoby.
No. Kurde, żeś mnie teraz wkurzył.
<laughs> Czekaj, idę sobie jeszcze ukroić chlebusia.
Wkurzył mnie ty ten z Nowego Sącza. Rafał.
Odezwał się wsiok z Bielsko-Białej.
A co on powiedział?
No kurde, może jego teoria może być słuszna. Mogą nas zrajdować.
Albo wiecie, jeszcze można, w sumie nie, inaczej się nie da, no tylko tak bym próbował.
Masz tego miśka tu jeszcze? Nie.
No tylko tak się da, no. Inaczej się nie dałoby.
Pozbierałem cię, Rafał.
Rozkurwiasz tą, podjeżdżasz autem, dajesz bomby.
Ale autem tu nie wejdziesz.
A no tak, no to nie, no to normalnie rozkurwiasz tą bramę i naprawiasz wszystko wokół, nie?
Cholera, no.
Trochę lipa, trochę lipa, Rafał.
Idę zrobić sobie żarcie. To ja wiesz, ja dawno nie grałem, więc ja powiem ci tak, że jak naprawiasz dolną i będzie ci naprawiała górna, no to wtedy masz ten, masz bazę okej, ale jak ten, to nie wiem. Nie powiem ci. Tylko to ty już musisz wiedzieć, bo dawno nie grałem.
Czekaj chwilę, pójdziemy do sąsiadów, sprawdzimy, czy tak się da.
<laughs> Czekajcie, idę żarcie sobie zrobić, zaraz wrócę.
Bo mi się to nie podoba. Debeściaki, a wy co o tym myślicie? Da się tak, czy się nie da?
Już odpowiadam, da się.
Napiszcie mi w komentarzu. Kurde, Rafał, to nie jest optymistyczne. Ta baza miała być nie do zdobycia, Rafał.
Każdą da się zdobyć.
Ale ta miała być nie do zdobycia. No mnie wkurzył ten z Nowego Sącza. Przyszedł se i... Masz za to w łeb. Cholera, no. Zdenerwował mnie Antoś. No, chyba tam wejdą. Zaraz idę zobaczyć, jak oni to zrobili na tej naszej starej bazie. Tej, co dzisiaj rajdowali. Ty, Rafał, ty jesteś u wroga, tak?
Tak.
Zobacz. Aha, no. Wyrosło im tam coś?
Nie.
Czekaj, żebym czegoś nie spieprzył, bo jak postawię tutaj piec, to wybiją się na środkowy. Dużo łatwiej. Zdenerwował mnie ten Antoś, no. No, jak wejdą już na jeden shelter, to se wejdą wszędzie. Nie wiem, Rafał, to kurde wkurzyłem się. <laughs> Powiem szczerze.
Powiem szczerze, że się wkurzyłem. Nie wyrosło tam nic, mówisz, co?
Oni w sumie niedawno wybudowali tą bazę, to tam.
No. Kogo te zombiaki pobiegły? A, do królika. Cholera, musiał mnie zdenerwować, no. Zaś jestem za bazą. Też jakieś zebranie po lewej? Dobra, postawię to jeszcze, zostawię wieżę i idę zobaczyć, jak się sprawa ma z tamtą bazą, wcześniejszą naszą.
A ja się na pleś chyba respię.
Rafał, wszystko masz na tej skrzynce po lewej.
Niech zostanie tutaj.
Tutaj też skrzynkę jakąś włożę, nie? Może się przyda. No bo dwie. Nie, jedna. Tu pyknę jedną i tu pyknę jedną. Niech se będzie na wszelki wypadek. Tu dam wieżę. Tam jeszcze wystawię sleeping matę. Dobra, idę zobaczyć, jak oni to tam robili. Kurde no. A miało być tak pięknie. Ja sobie tą muzyczkę ściągnę i będę wstawiał w każdy odcinek. <laughs>
No, to jak nas zrajdują.
Dokładnie. Ty, wywaliło mnie z gry.